Niektórym udaje się to w pierwszych latach swojej kariery, ale część na upragnione zwycięstwo musi czekać latami. Dzisiaj o tych, którzy po długich latach treningów zdobyli mistrzostwo. Yohann Diniz. Francuski lekkoatleta jest najstarszym mistrzem świata spośród atletów, który na swoje mistrzostwo świata na 50 km w chodzie zdobył w wieku 39 lat. Ale na tym jeszcze nie skończył, ponieważ 2 lata później zdobył Puchar Europy. I wciąż jest czynnym zawodnikiem, więc kto wie, może jeszcze będzie szlifował swój rekord. Larry Bird, legenda amerykańskiej koszykówki, wieloletni zawodnik Boston Celtics, z którym świętował wiele tytułów najlepszej drużyny w NBA, jak i sam zostawał trzykrotnie najlepszym zawodnikiem ligi. Jednak na tytuł olimpijski czekał do 36 roku życia, kiedy z pamiętną drużyną Dream Team po prostu przejechali się po swoich rywalach, nie przegrywając żadnego meczu, przy tym wygrywając ze średnią przewagą ponad 40 punktów i zdobyli złote medale na igrzyskach w Barcelonie w 1992 roku. Greg Hancock, amerykański żużlowiec urodzony w 1970 roku, choć pierwszy tytuł mistrza świata zdobył w wieku 27 lat, to na kolejny czekał aż 14 lat, stając się pierwszym mistrzem po 40, ale na tym nie poprzestał, ponieważ swój ostatni tytuł zdobył w 2016 roku w wieku 46 lat, co może być jeszcze rekordem na długi czas. Dodatkowo w Grand Prix startował nieprzerwanie przez 24 sezony, z czego przez niemal 20 lat nie opuścił ani jednego turnieju, gdzie biorąc pod uwagę dużą podatność na kontuzję w tym sporcie, jest to chyba nie do powtórzenia. Noriaki Kasai. Ten sympatyczny japoński skoczek w 2014 roku był bardzo blisko osiągnięcia czegoś niespotykanego w skokach narciarskich. Jednak na drodze stanął mu Kamil Stoch i Kasai musiał zadowolić się wicemistrzostwem olimpijskim. Zrobił to w wieku 42 lat, co jest niebywałym osiągnięciem, ponieważ skoczkowie zazwyczaj kończą swoje kariery po 30. Mało tego, Noriaki urodzony w 72 roku wciąż jest czynnym skoczkiem i zapowiada, że chce wziąć udział jeszcze przynajmniej w igrzyskach w 2022 roku, gdzie będzie miał już 50 lat. Pozostaje mu życzyć powodzenia. W tych samych igrzyskach w Soczi był jeszcze jeden zawodnik, który zdobył medal po 40 i to złoty. A był to Ole Einar Bjørndalen, który akurat jest żywą legendą biatlonu i najbardziej utytułowanym zawodnikiem w tej dyscyplinie.
Najstarszym natomiast złotym zimowym medalistą olimpijskim jest Robin Welsh Sr., który dokonał tego w wieku 54 lat, reprezentując Wielką Brytanię w curlingu w pierwszych zimowych igrzyskach w 1924 roku. 54 lata to jednak i tak niewiele w porównaniu do najstarszego mistrza olimpijskiego w historii. Oscar Swahn zdobył złoto olimpijskie w strzelectwie sportowym na letnich igrzyskach w 1920 roku, a dokonał tego w wieku 72 lat. Emeryt zdobywający złoty medal to jest absolutny ewenement. Choć było to już 100 lat temu, to myślę, że ten rekord jeszcze długo nie zostanie pobity. W sportach motorowych możliwość udziału ze względu na wiek jest trochę na wyższym limicie niż w pozostałych sportach. A najstarszym zawodnikiem, który wygrał Grand Prix w najważniejszej kategorii tego sportu, czyli w Formule 1, jest Luigi Fiangoli, który podczas wygranej miał 53 lata. Najstarszym natomiast zawodnikiem, który zdobył Mistrzostwo Świata F1 jest Juan Manuel Fangio, który dokonał tego w wieku 39 lat. Jednak to nic przy zawodnicy, która jest najstarszą kobietą, jaka startowała w wyścigach samochodowych, czyli Jenny Rayman, która odjechała 10 okrążeń w wyścigu Powder Puff w wieku 90 lat. Życzę każdej osobie takiej wytrwałości w dążeniu do celów jak bohaterowie dzisiejszego odcinka. Za ten epizod dziękuję i do usłyszenia.